Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj nie będzie prezentacji żadnego sprzętu, natomiast to materiał stricte informacyjny. Ci z Was, którzy troszeczkę interesują się elektroniką zawodowo czy też amatorsko, z pewnością kojarzą grupę społecznościową, jaką jest iFixit.com. Jest to grupa, która po prostu wymienia się schematami, poradami na temat napraw różnego sprzętu elektronicznego, ale również ta sama grupa stworzyła markę jako iFixit i wypuszczają pod tą marką narzędzia do napraw precyzyjnych. Między innymi takimi narzędziami są iFixit Mako czy Manta. Są to kompletne zestawy, które pozwalają odkręcić praktycznie każdą śrubkę, niezależnie od tego, czy to będzie iPhone, iPad, jakikolwiek tablet, laptop, komputer, cokolwiek. Jest to naprawdę zestaw bardzo solidnych narzędzi, które my między innymi wykorzystujemy w naszym serwisie, a które cieszą się bardzo dobrą opinią w internecie. I nasza akcja polega na tym, że od dzisiaj do niedzieli włącznie macie możliwość zakupu tego zestawu, czyli Mako i Manty. Są to zestawy w dwóch różnych cenach, bo jedne kosztują w podstawie niecałe 130 zł, drugie ponad 260. Macie dodatkowe 10% rabatu z kodem iFixit10. Ten kod się pojawi tutaj na ekranie, pojawi się również w opisie tego filmu. Warto dodać jest to, że nasze obecne ceny na te zestawy i tak są najniższe w internecie, a odejmując od tego jeszcze dodatkowe 10%, macie naprawdę super ofertę, z której warto skorzystać. Dodatkowo myślę, że nie ma szans, żeby kolejne promocje pojawiały się w najbliższym czasie na jakiekolwiek zestawy narzędzi od iFixit, więc macie naprawdę niewiele czasu, bo tylko tydzień, żeby z tej promocji skorzystać. No i mam nadzieję, że jest to ciekawa propozycja dla ludzi, którzy interesują się elektroniką, serwisem i po prostu takie narzędzia są im niezbędne do pracy. Ode mnie to na tyle w tym filmiku, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!